Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny i wczytuję grę, bo nie włączyłem nagrywania, zanim zacząłem rozmawiać z Halfdanem, a chciałbym wam przekazać tą, znaczy przekazać, pokazać wam tą rozmowę, czyli idealnie, dobrze, że sprawdziłem sobie tą skrzynię tutaj, zanim do niego poszedłem, bo wychodzi na to, że przy tej skrzyni mi się <laughs> zapisało. To jest chwileczkę przed rozmową z nim yy, i... Czekajcie, bo gdzieś tu rozwalaliśmy podłogę. O właśnie, tu rozwaliłem podłogę, tu zszedłem na dół. Eee, tutaj. No, rozmowa nie poszła pomyślnie, to wam od razu mogę powiedzieć.
Slow sips often.
I wybierzemy sobie tą samą ścieżkę.
It helps the brew stay down.
Eee,
Drink the rest.
Yes, yes. The soothing herbs take the fog from my mind for a time.
Moira chciała, żeby on wypił do końca ten napój.
How long has she been mixing these for you?
You are stalling, Eivor. Tell me what you've learned. What news from the north?
The Picts were beaten back. We took their lives and their treasures.
Okej, mówimy mu, co zrobiliśmy.
Faravid.
Is he taunting me?
Wkurzył się na widok kielicha, uważa, że cały czas to wino jest dla niego zatrute.
Poisons the wine he gifts me. These goblets are a cruel joke. He...
We did capture some barrels of Frankish black. He said they were for you, but I made him open a cask. We drank together. There was no poison.
Speak without guise, Eivor. Does he plot against me or no? Does he keep secrets? Give me...
Dobra, rozmowa z Odynem, który nam podszeptuje do łóżka.
Now you must choose between treason and madness. Between the serpent's fang and the bite of a rabid wolf.
Faravid asked for my silence, but Halfdan expects the truth.
Tutaj wam od razu mogę powiedzieć, że nie wybieram
If I am not...
You have grown.
milczenia, chcę mu powiedzieć prawdę, mimo to, że wiem, że on się wkurzy i rozumie to inaczej, nie jest w stanie tego pojąć.
Faravid has planned an attack on the Picts at Magnis. Without you.
That twin-faced, backstabbing glory-eater! When? Tell me.
I won't know until we meet again at a place called the Waltz.
Good. Go to him. Watch, listen. Unearth his lies. You will find them.
Ja cały czas mam tą maskę na twarzy w sumie.
If you fear poison, Lord, you must consider everything, even Moira's brew.
Nie zwróciłem na to uwagi.
Impossible. Moira has been with me for an age. She is no witch. She is kind.
Jest ładna. Halfdan, powiedz to szczerze. Jest ładna.
Perhaps you could speak with her and find out for yourself. She stays within Doncaster, not far from here.
Bądź ze sobą szczery.
If you learn something, find me north of Doncaster.
Po prostu trzymasz przy sobie fajną dupę.
One of my scouts there has troubling news.
I żal ci przyznać, że może cię truć.
Kneel, We're going for a walk.
Czy tam zasłonić?
Dan. Ania nie chce się wam pokazywać. Uważa was za niegodnych.
Nie chcę, żeby ich oczy bolały, a nie uważam ich za niegodne.
Dobra, Beonton, jakiś ziomek tam coś gada. Interakcja z tym kielichem.
No sense wasting a fine goblet.
<laughs> Okej, dobra, zajumaliśmy sobie ten kielich. To dobra sprawa. Eee, podoba mi się. Uuu, zabarykadowane drzwi, ale od drugiej strony można je chyba rozwalić. Eee, poświęćmy na to chwilkę.
I should see Moira about this brew she's been feeding Halfdan.
Eee, tak, dokładnie. Mam zamiar wypytać o to Moirę, bo mi to bardzo mocno nie pasuje. Eee, że ona coś podaje Halfdanowi. Dobra, tutaj boczkiem trzeba przejść. Hm. Tak sobie teraz pomyślałem, jak jest cała ta akcja z tym, że można się potknąć, to powinna być jeszcze akcja, że można się poślizgnąć, jak się tutaj wspina po tym wszystkim i chodzi. To też by było ciekawe. O, dobra, tutaj boczkiem znowu. Boczkiem, boczkiem. I na dół. Na dół, w przód. Tutaj mamy teraz już otwarte drzwi. Ciekawe, jak oni się niby tutaj dostawali, jak drzwi były zabarykadowane od zewnątrz. Co, też tak robili? Znaczy od wewnątrz były zabarykadowane. Też wychodzili na pole i rozstrzeliwywali tą barykadę? To znaczy, że jak oni się dostali do środka i ktoś tą barykadę założył, co? Za każdym razem jak zamyka skarbiec, to poświęca tam gościa i gość tam umiera, nie? Dobra, mieszka w południowej części Donechestry. Południowa, to znaczy, że gdzieś w tą stronę. Czyli teraz jakby na lewo ode mnie. Ale to mi pomoże znaleźć kruczek standardowo. Yy, tam jest gdzieś ktoś taki.
Stretch your wings, Sunan.
Hopsasa, do lasa, w dół. W dół. Ała, moje nogi, połamałem je w kolanach. Żartowałem. Nasza postać nie łamie nóg w kolanach. Nawet jak skacze ze stu metrów w dół.
Good day. I have those if you want them.
Wieża Eiffla to dla niej pikuś. Dobra, kupujemy ten tytan, bo ja go skupuję cały czas.
Buy these.
Nie mam na co innego wydawać tak naprawdę kasy. I tytan jest chyba najlepszą opcją. Bo jakbyśmy chcieli ulepszyć jakąkolwiek broń, którą później dropnę, czy cokolwiek, czy choćby teraz nawet sobie stwierdzę, że chcę coś ulepszyć, to potrzebuję rudę żelaza i tytan.
You want anything else?
Resztę rzeczy mam.
I'm...
Szczególnie wolfram. Bo jego tam na chwilkę farmiłem, to jego mam w pierunie. Dobra, ona będzie gdzieś tu.
Jednak nie. To będzie gdzieś niżej. No jest. Jakieś dziecko?
This is my work, but people have the silliest requests these days.
Aha, żwie, zwierz ludojad, osąd red.
It might be worse. Me and Reda expect good results.
Dobra.
Do not prove our trust misplaced.
Kim, bo to jest ten ziomek. Tutaj mogę się nachlać.
Moira's not here.
Dziwny przypadek, że jej tu nie ma. Przypadek? Nie sądzę. Droga siostro Moiro, w trakcie uczty rozmawialiśmy o stanie mojej żony, ale obawiam się, że jest coraz gorzej. Lękam się, o, że być może już się nie ocknie. Proszę, zaklinam cię, przybądź jak najrychlej do Wyke.
This letter came from Wike. She must have gone there. I should go to Wike, find Moira.
Dobra, musimy dostać się do Wyke. Wyke jest... No nie, to jest wieża, to jest osąd Redy, to jest Wyke. Yy, najszybciej... Najszybciej pójdzie statkiem. W tej grze chyba jedną z najistotniejszych rzeczy i cech jest umiejętność znalezienia najszybszego środka dostania się na, do miejsca.
We're off.
Środka transportu. Oczywiście mi chodziło. A nie jakiegoś, nie wiem, okręgu.
Let the sail out!
To znowu do pracy. Nie chcę. Misiem. Mogę nie iść. Już nigdy. Dajcie znać znajomych. Niech, za-, niech zasubskrybują kanał. Niech więcej ludzi ogląda. Będę mógł więcej nagrywać. Zaspamuję wam odcinkami z Cyberpunka. Hmm. Nie? Muszę przeliczyć odcinki, bo chciałem przywitać w specjalny sposób ludzi na setny odcinek, a to może być setny odcinek, tak summa summarum. No tak.
Hold here. Hush now.
Tak trochę skichałem. Ale jeśli to jest setny odcinek, albo nie, bo chyba, nie wiem, może. Dobra, nieważne.
It's a small village. Moira's house must be near.
W którymś z domków musi być ona, ale mogę oczywiście wszystkie domki przeszukać. <laughs> W którymś jest hajs też, więc opłaca się chodzić po domkach. Dobra, tam są nasi, tutaj można z kimś pogadać, a to jest typo, który chce do mnie dołączyć. Dobra, dołączymy.
Come, show me your valor in battle and earn your place at the great table.
X-Binkix. Przejąłem twojego ziomka. Będziesz miał stówę za to. Hmm. E, dobra. Pomóż Sunen, bo nie ogarniam w tamtą stronę. Mamy i dziesięć minutek. Ten minuten we have. Uuu.
Come on out of there, you heathen lover!
Yy, bardzo ładnie zaraz z wami porozmawiam.
What's this ruckus?
Stand back, Dane. There's a witch within that house. We've come to burn it down.
She's no witch. She's Halfdan's healer.
That proves it. Dark magic, that is.
Clear out, all of you, before I beat you senseless.
You can't hide forever!
Wiecie co? Bo jest taka możliwość. Ja sobie z niej skorzystam. Schować broń. Mam łapki. Testujemy.
Now, leave this woman alone. Even look her way again and it will be the last thing you see.
No, chodźcie. Chodźcie wszystkie mądrale.
Moira, it is safe to go.
Co ty robisz, kobieto? Obiłem im gęby. Już nikt ci nie będzie tutaj nastręczał. Czyli ściągnął cię tu jakiś pajac, ściemniając o swojej żonie.
We'll be safe here.
Thank you, Eivor. A thousand times I thank you.
And if I ask you to drink your own brew?
I would, gladly, and often do from time to time, to ensure it's not overly bitter before serving to Halfdan.
When you said there's no cure for what ails Halfdan, you mean he's touched in the head?
I fear so. The same malady bedeviled my mother. The body breaks down and the mind falls apart over time. It's a terrible thing.
Mm.
I need your help, Moira. The brews you mixed for Halfdan, what goes into them?
Oh, quite a diverse mixture. Let me see. Lavender, rosemary, meadowsweet, yarrow, soothing herbs, nothing uncommon.
Krwawnik?
I should return to Halfdan. He said he would be at the Temple of Flora.
Tread lightly this topic with him, if you would tread it at all.
Hmm. Sprawdź tropy wokół świątyni. Znowu pół kilometra. Ah, dokładniej nawet więcej niż pół kilometra, siedemset metrów. Lisek. Nieważne. Ania nie zdążyła zareagować. Albo już nawet nie reaguje na wszystkie liski. Bo to jest ten. <laughs> To jest ten system, że gracie w Ghost of Tsushima i tam macie liski i tam jest o, każdy lisek, pogłaskać liska i tak dalej. Po chwili przychodzi Valhalla i widzicie liska i to jest takie o, lisek będzie futerku. Takie dwie strony gracza, nie? Twórcy dają nam pogłaskać kota, ale zarymać żbika, nie? Skoro dają taką możliwość, to czemu nie korzystać? Dobra, tu mieliśmy się dostać do jakiejś świątyni. Świątynia Briganti. Tu są jakieś tam seciki, takie rzeczy. Dobra, gdzieś tu jest nasz ziomek.
Show me what lies ahead.
Niepotrzebnie, żem wlazł do tej świątyni. Co? Nie ma twojej kawy. Pytałem się? Powiedziałaś?
Tak.
Powiedziałaś. Żałuj.
Żałuję.
Ja sprawdzę, czy na pewno? Nie, zostawiłem łyczkę.
Who is out there?
No, kto tam jest?
Halfdan, good to find you here.
The Raven Feeder returns. Now keep quiet. I'm hunting a band of traitors lurking about this swamp.
Who told you there were traitors here?
My scout. He asked me to join him here, but he is nowhere to be found. Have a look around. Tell me if you see something. Eivor, search the perches and lookouts here. We could be spying from above. Olaf? Speak to us! Where are you?
Co, okaże się, że zdrajcą jest cały ten... ten scout? Oszukaj, odszukaj zwiadowcę, może przeprowadzać zwiad z jakiegoś wzgórza. Eee, czyli raczej nie ta strona.
Show me.
No, pokazuje mi tu. Tam coś jest. Zobaczmy, o co tu chodzi. Dziwna sytuacja w ogóle, że jest przy tej świątyni, która jest jakąś zrujnowanym nie wiadomo czym. O, i typek nie żyje.
He's clinging to life. I should carry him down.
Jestem w stanie jakoś zejść tak bez łamania sobie nóg? O, jestem. I hop siup.
Olaf!
I found your scout, but his wounds are grave.
Olaf. Poor Olaf. He will be buried with honors. I will see to that.
Daj mu topór do łapy. Bezczelu.
Walk the bridge, old friend. I will see you on the other side.
Topór do łapy! To jest Nord! Ma zginąć z toporem w ręce.
Beornthorn may drop his attackers. Get them, boy.
O!
Good boy. Follow their trail.
Piesku, pokaż trop. No. Dawaj, piesku. Wytropimy kogoś, kto, kto zabił nam tutaj zwiadowcę.
Sniff them out, boy! We will paint the ground with their blood!
Aha. Piękne trzy strzały mi wyszły. Idealne wręcz.
Who are these men you suspect of treason?
Thieves who stole my war spoils.
Zrabowali moje wojenne łupy. Uuu. Złodzieje. Ruiny Petuarii.
Looks abandoned. Are you sure?
The trail ends, but nobody's here. Hmm.
O, tam coś mi wykrywa. Mój wzrok Odyna. Odszukaj domniemanych zdrajców.
Here, a hidden entrance. They might be lurking below. These pipes burst and flooded the tunnel.
Woman work hides this goddess.
Aha, tu też się mogłem przedostać tak po prostu.
Look there.
Niekoniecznie trzeba było rozwalać ścianę.
The pipes cut through that wall. Could there be more rooms beyond?
I've done it. Must hurry.
Hmm, to mi niewiele pomogło. A tu?
Eivor, something is there.
Hold on. We'll find a way through.
Tutaj mamy ten. Mamy... To mi pomoże? Nie, nie pomogło.
Hey! Come here a moment!
Dobra, wywalamy drzwi. Dawaj. Halfdan. Nie bądź pierdoła. Wyważamy drzwi.
No i faktycznie coś tu jest.
The Romans were fine craftsmen. These chambers are vast and decorated and laced with piping.
Yet they went mad and vanished, just like their gods. Moira's books tell us so. Ah, here, you see? Spoils of war. Mine! Stolen from me! Ah! I am beset on all sides, Eivor.
What kings and jarls are not? Your territory is vast and wealthy.
Every day, decisions I make change the lives of thousands.
Oj, oj.
It's a burden few could bear. Yet I do. I do. You spoke with Moira. What did you learn?
She means well. I don't believe she would poison you. Not willingly.
Hmm.
She also said she'd seen your illness before. In her own family, said it came on slow but was incurable.
No. No, this is not an illness. This is poison. Somehow someone is poisoning me.
Shh. Listen.
These will be the thieves who stole my tribute.
Ktoś tu przyszedł. Ktoś tu przyszedł. Któryś geniusz. Daje się docierać z nadpodziemnych łaźni. Z tamtej strony. Tylko tam było jeszcze coś, tam coś jest, jakiś skill, jakaś umiejętność, no. Ja chcę to odkryć, bo później nie będziemy tutaj już wracać. Na sto procent nie będziemy już tutaj wracać. A już się tu dostaliśmy, to otwarliśmy i tutaj było tylko przesunąć to coś. Tylko ja założyłem, że tego się nie będzie dało przesunąć, bo coś za tym będzie. Ale może się da. Może wystarczy to tylko właśnie przesunąć. No ba! Że wystarczy to tylko właśnie przesunąć. Chyba tutaj ładnie rzucić pochodnią, żeby spalić te trujące gazy. Yy, zabrać to, co tutaj zostało. Pułapka z trującym pyłem. O! Widzicie? Rozwinęliśmy istotnego skilla. Pułapka z trującym pyłem.
Wolf-kissed and Halfdan, well met.
No.
Come, fill your bellies with mead.
You stole this tribute. By rights, this is mine. It was meant for me.
We stole nothing. Faravid gifted this to us for a hard day's battle.
And did you take my scout Olav in that battle? Your brother in arms? Did he too have to die for this tribute?
That was... that was Olafur? Damned fool, we thought he was a thief.
The only thieves here are the ones drinking my mead and spit-shining my silver! You, cowards and traitors!
We are owed this bounty, Jarl, for battles won and blood let. Eivor, you tell him.
Zdrajców, ci ludzie nie zasługują na karę. Eee. Nie wiem. Znaczy nie wiem, co wiecie, jakie tam y, panowały między nimi rzeczy, ustalenia i tak dalej. Dobra, ja muszę sobie to na chwilę przemyśleć. I tak mamy dwadzieścia dwie minuty, więc wyszedł cholernie długi odcinek y, w porównaniu do tych, które staram się nagrywać. Więc żegnam się z wami bardzo serdecznie i do zobaczyska w kolejnym. Y, ja sobie chwilę nad tym podumam i zobaczymy. Na razie, cześć!